Well, welcome to this first video on defeating the Watchtower.
Witam w tym pierwszym filmie o pokonywaniu strażnicy.
And I chose this topic for a couple of reasons.
I wybrałem ten temat z kilku powodów. Po pierwsze, to jest temat, o którym rozmawiałem z dziesiątkami, jeżeli nie setkami świadków Jehowy na ulicy,
One, this is a topic I have uh, talked with, uh, I don't know, dozens, if not hundreds of Jehovah's Witnesses on the street, out there doing their uh, field service, primarily on Saturday here in Southern California.
w czasie ich służby polowej. Szczególnie w sobotę tutaj w południowej Kalifornii. Robiłem to niezliczone ilości razy.
I have done this countless times. I call this, like, it's almost a secret teaching of the Watchtower.
Nazywam to prawie że sekretnym nauczaniem strażnicy. Z tytułu możecie zobaczyć, że jest to o pośredniku.
So you can see from the title that has to do with the mediator. So it usually goes something like this with me on the street, and that's what I'm gonna show you.
Więc to zazwyczaj ma miejsce, gdy wychodzę na ulicę. I to jest to, co wam pokażę.
By the way, everything that I'm gonna show you in the video here, it's all, and you're gonna see pictures of everything that I quote from, it's all original Watchtower literature.
Przy okazji, wszystko, co pokażę wam w tym filmie i zobaczycie obrazy wszystkiego, z czego cytuję, wszystko to jest oryginalną literaturą strażnicy.
I do not quote from internets.
Nie cytuję z internetu, nie cytuję z innych książek.
I do not quote from other books.
Jeżeli z czegoś cytuję, to cytuję z tego, co sam posiadam.
If I quote from it, I own it.
Tego, czego nie możesz zobaczyć, mój przyjacielu Świadku Jehowy, to moja będąca tutaj wirtualnie pełna biblioteka strażnicy.
You can't see my Jehovah's Witness friends. It's right over here is virtually my full Watchtower library. I've got virtually everything the Society's ever printed.
Wirtualnie posiadam wszystko, co to towarzystwo kiedykolwiek wydrukowało.
I don't know, I'm probably missing about forty uh, watch, uh, Golden Ages, probably about a dozen Watchtowers.
Nie wiem, myślę, że brakuje mi prawdopodobnie z czterdzieści złotych wieków, prawdopodobnie dziesiątek strażnic, ale to wszystko. Mam mniej więcej każdą książkę, którą towarzystwo kiedykolwiek opublikowało.
Uh, that's about it. I got pretty much every book the Society has ever published, and, and then some.
Więc cytuję ci jedynie z
So I